Ach, rzekłem, objaw jakąś wspaniałą nową radę, gdy w bezsenną noc w łóżku codziennie się kładę. Objaw jakiś olejek balsamowy, twój dar niewymowny, by ludzie mogli swe myśli już w górę wznieść wzniesione, do służby i do miłości u serca obrócone. By już na zawsze znikła myśl próżna, samolubna, do grzechu, choć już korona została zgubna. Wysłuchał Pan, dał radę. Opowiem, jak to było. Gdym upadł na kolana, gdy już się słońce skryło, prosiłem Go. Wszak dobrze zna wszystkie me boleści, by dał objawić pociechy mi tej wieści. We wszystkim masz widzieć Boga, w sprawach dużych i małych, i Jemu oddać chwałę, i to przez żywot cały. Czy w życiu, czy w śmierci, czy ból, niebezpieczeństwo, masz widzieć Boga. Da ci nad wrogiem Twym zwycięstwo. Widziałem Go więc odtąd i w blasku rannej zorzy, a jasność dnia to odtąd jak wspaniały prezent Boży. Widziałem Go w południe, gdy słońce jest wysoko i w deszczu, tak z nieba w dół spadające złoto. A wieczór, gdym zmęczony, a czasem też i smutny, On pomógł i zniknął ból okrutny. Gdy o północy nieraz niepokój czuję, On koi i usypia i serce me raduje. Gdy przyszły wielkie straty, widziałem Go i wtedy. Wiedziałem, że kocha mnie tak samo i wśród biedy. Gdy na me barki spadły ciężary wielkie, wiedziałem, że potrafi mi zabrać smutki wszelkie. A w smutku i chorobie, gdym bardzo był zmęczony, mój Pan mnie uspokoił, spoczynek dał obfity. A gdy zwrócił swe wzrok na Niego, zwrócił do góry, me serce napełniło i chwały dał obfitą. To było dla mnie zupełnie coś nowego, choć może inni już wcześniej doświadczyli tego. To było objawienie, co mamy czynić stale, jak przynosić Mu chwałę przez życie całe.
A z każdym dniem wspanialsze światło się objawi, gdy wiarą, a nie wzrokiem pójdziemy. On to sprawi. Posłuchaj więc tej rady. To boskiej łaski droga we wszystkim. Tak, we wszystkim. Oglądaj zawsze Boga. A teraz taki mały wierszyk. A powiem już na to tak, jak to jest. Gdy z mojego życia dawno znikły blaski, skarbów ongiś moich nie ma, pełno trudu. Krzepię się jedynie, Panie, Twojej łaski, bo się Ty zostajesz skarbem swego ludu. Gdy wyschły potoki, ongiś tak krzepiące, znikli przyjaciele, tacy sercu mili. Gdy jest przygnębienie tam, gdzie było słońce, Panie, Ty zostajesz w każdej życia chwili. Gdy siły opadły, powłóczę nogami, nie jestem w stanie nieść radosnych wieści. Czemu pobladłymi snuć skargi wargami, kiedy Ty zostajesz, to me duszę pieści. Tak przez całe życie. Czy utrata bliskich, czy radość jak w niebie, będę śpiewał smutkom na przekór tak śmiało, bowiem Ty zostajesz i zawsze mam Ciebie.
No to jak już tu siedzisz.
<laughs> Dziś chrześcijański święci lud. O nie, bo już...
Za dużo.
Czekaj, nie.
To nie ten. Ja jestem w ogóle zdumiony, bo ja tych wierszy nie znam i nie wiem, czy tata się nowych wierszy nauczył, bo jestem w szoku trochę. <laughs> Dobrze. Jak jesteś gotów, to jeszcze powiedz jeden.
Nie, ale...
Nie umiem znaleźć 124.
Czy wierzysz mu wśród czarnych chmur, gdy niebo do spiżowych gór podobne? On modlitwę Twą wysłucha, wesprze ręką swą. Bóg wie, gdy wróbel spada w dół, wśród walk On nam zastawia stół. Czy wielbisz, gdy przybliża ból? Czy wszystkim jeści nieba król? Wszak On nas trzyma ręką swą, gdy troski i boleści gną. Boimy się uczynić krok? On nas prowadzi przez gęsty mrok. Nie troszcie się, choć ścieżka ma, zamurowaną być się zda.
Gdy uciech świata minął czas, ja ufam, powróci Zbawca nasz.
Amen.